Sztuka rozbijania gówna na atomy. Małgorzata Anna Jędrzejewska zaprasza. Witajcie moi kochani. Jest pierwszy dzień świąt, więc może nie powinnam się produkować, bo wy też wypoczywacie, bo pewnie jesteście gdzieś w gościnie, z rodziną, z przyjaciółmi, ale jest niedziela, a wy przecież nie musicie słuchać dziś, więc zostawię odcinek na zaś, na jakiś tam y, wolny moment. Tym bardziej, że generalnie, jak widzę, mało kto słucha tego dnia, gdy odcinek jest publikowany, więc nie widzę problemu. Dlatego święta, nie święta, jedziemy. Tym bardziej, że mam dziś czas, czuję się wypoczęta, bo spałam prawie do wpół do dziesiątej. <laughs> Co prawda obudziłam się po siódmej, ale stwierdziłam, że nie ma sensu tak wcześnie wstawać, więc tylko zrobiłam medytację. A potem znów zasnęłam. Później odpoczywałam, rozmawiając, śpiąc, czytając i oczywiście robiąc to, co się robi w czasie świąt, czyli jedząc. <laughs> Potem jeszcze zrobiłam sobie świąteczny spacer do mojego ulubionego parku i teraz jestem w pełni zwarta i gotowa, więc mogę przygotować ten duchowy, jeśli mogę to tak nazwać, świąteczny poczęstunek dla Was. Ale zacznę jak zawsze od kalendarza świąt nietypowych. Zerkam i co się okazuje? Nie ma żadnych nietypowych świąt. Dziś i jutro, ale też przed Wigilią nie było takowych przez dwa dni. Dziwne, no ale okej, w porządku, akceptuję to. Dalej, ze spraw stałych Ukraina. W Ukrainie wojna nadal trwa, już trzysta pięć dni. Końca nie widać, niedługo będzie rok. E, dalej, panowie w sukienkach nie ustępują w upokarzaniu kobiet. W tym wypadku mam na myśli Afganistan, który uderza nie tylko w swoje, ale też w kobiety z zagranicy. Mają się nie pojawiać w miejscach publicznych. Kumacie to? <laughs> Czemu oni się tak boją kobiet? Nie rozumiem tego. Czy my naprawdę mamy w sobie taką siłę, żeby zagrozić ich władzy, ich panowaniu? Może to faktycznie ten ich strach o czymś świadczy i może dobrze byłoby, gdyby w końcu wszystkie kobiety na całym świecie zaczęły mówić jednym językiem. Jednym, jednym językiem, takim wolnym od agresji wobec swojej płci. Bo nie mam na myśli języka jednego takiego, nie wiem, typu angielski czy jakiś, nie. Chodzi mi o to, żeby, żebyśmy zaczęły się wzajemnie szanować, akceptować bez względu na nasze poglądy. Ale z drugiej strony, patrząc na to, co się dzieje u nas w kraju, gdy czytam wypowiedzi kobiet z jednej strony sceny, właściwie wszystkich kobiet, to nie, nie sądzę, żebyśmy mogły się solidarnie skupić na jednej treści. Widzę, jak hejt się pięknie rozwija, jak panie uwielbiają dokopywać innym. Nie tylko panom, także kobietom. No dobra, ale <laughs> okej, <laughs> okay. Świąteczny dzień, więc może powinnam się skupić na czymś dobrym, miłym, pozytywnym. Co wy na to? Prawda mówiąc, staram się w każdym odcinku znaleźć coś pozytywnego i mam nadzieję, że mi się to udaje, że nie zostawiam was w nastroju bezdennej beznadziei, więc dziś chciałabym też, ale nawet podwójnie to zrobić, znaczy zostawić Was w podwójnie cudownym nastroju, albo i potrójnie, albo jeszcze więcej. No i <clears throat> postanowiłam w takim razie dać Wam prezenty. Trzy. <laughs> Co Wy na to? Oczywiście nie musicie ich przyjmować, ale daję z całego serca, więc może komuś się przydadzą. I żeby zacząć o tych prezentach, wrócę do mojego ulubionego kalendarza, o którym już mówiłam, że nie zawiera informacji o żadnych świętach przez kilka dni, ale wczoraj, czyli w Wigilię, był dzień specjalny, bo dwudziestego czwartego grudnia to dzień raju. A raj, zgodnie z tym moim ulubionym kalendarzem, to kraina, w której mieszkali Ewa i Adam i ma to być docelowe miejsce wszystkich ludzi żyjących zgodnie z nauczaniem Kościoła. I Dzień Raju przypomina ludziom, do czego powinni dążyć w sferze duchowej, czyli dążyć do tego raju. No i widzicie, i teraz narodził mi się problem, bo <laughs> jak mogę mówić o tym wszystkim, co chcę w pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia, czyli yy, święta katolickiego, kościelnego, zgodnego z nauczaniem Kościoła, tak? No ale dobra, nic na to nie poradzę, jestem heretyczką, a Boże Narodzenie, o czym mówiłam rok temu, kto chce może wrócić do tego, do tych odcinków sprzed roku, Boże Narodzenie to dla mnie święto macierzyństwa i tacierzyństwa, e, szczególnie, że obojgu rodzicom to dziecko zostało narzucone, a oni nim się zajęli i tak jak swoim. No, także dobra, już za her- herezję powiedziałam, można odpuścić słuchanie dalsze albo słuchać dalej, tak? No dobra, więc wracam do tego raju, do tego ulubionego kalendarza. Ehm, o herezji dalej jeszcze powiem, bo religia i kościoły, jakakolwiek religia, jakiekolwiek kościoły mogą nie istnieć, to znaczy kościoły jako budynki, owszem, mogą istnieć jako, nie wiem, centra kultury czy, czy galerie sztuki, bo to z reguły piękne budynki są, szczególnie te stare. Ale jeśli chodzi o religię, to znacie moje zdanie, prawda? Wyraziłam je bardzo wyraźnie w gawędach, mówiłam też niejednokrotnie i zdania do tej pory nie zmieniłam. To znaczy uważam, że religia to samo zło w odróżnieniu od wiary. I tu powiem o raju, czy i o piekle, opozycji do raju, to uważam, że jesteśmy w stanie sami stworzyć sobie jedno i drugie za życia na ziemi. Wcale nie musimy umierać, żeby trafić w jedno czy drugie miejsce. Jako że często sami dla siebie jesteśmy największymi wrogami, więc yy, pięknie wrzucamy się do piekła własnych wyobrażeń o sobie i o świecie, a do raju trafić nam trudniej, chciałam powiedzieć. Może dlatego, że często uważamy, że nie zasługujemy na bycie w raju. Jesteśmy na to zbyt grzeszni. Tylko, no właśnie, co to znaczy być grzesznym? I tu powiem, że grzech to wymysł ludzi, a szczególnie tych panów w sukienkach, tak? Bo grzech to przekroczenie norm religijnych.
Wikipedia powiada, że grzech to postawa lub działanie wbrew Bogu, sprzeczne z jego charakterem, powodujące świadomą alienację jednostki ludzkiej wobec tegoż Boga i że grzechy popełnione przez przodków mogą być dziedziczone. Szczególnym przypadkiem jest grzech pierworodny w części wyznań chrześcijańskich, który oznacza skażenie natury wszystkich ludzi przez ich skłonność do czynienia zła. I okej, rozumiem to, takie wymysły ludzi w sukienkach, którzy, em, którzy to sobie, y, że tak powiem, wymyślili jako, jako y, tarczę przed y, odchodzeniem ludzi, tak? Straszenie ich piekłem, straszenie ich odejściem od Boga i tak dalej, grzechem. Tylko że ja tu nie wszystko rozumiem, bo mamy przecież w sobie wszystko, tak? Więc skoro mamy skłonność do czynienia zła, to dlaczego nie możemy mieć też w sobie skłonności do czynienia dobra, co? <laughs> Dlaczego nie dziedziczymy po przodkach skłonności do czynienia dobra, tylko te do czynienia zła? Ja tego nie rozumiem. Poszukałam antonimów do słowa grzech i znalazłam między innymi takie: szlachetny czyn, właściwe postępowanie, cnota, dobry uczynek, uczciwość, niewinność, pokuta. I powiem wam, uważam, że nie oddają one znaczenia y, takiego, jakie posiada y, słowo grzech. Słowo grzech od razu ustawia w pozycji straconej, w poczuciu winy, w takiej nieodwracalności, że jesteśmy najgorsi na świecie w tym i w przyszłym życiu. A czynienie dobra, dobro jest traktowane jako coś wyjątkowego i stawia w pozycji takiej, że nie każdy może być szlachetnym, a jeśli jest już szlachetnym, to jest to musi być naprawdę bardzo, bardzo wyjątkową osobą, która dokonuje wyjątkowych czynów. Że łatwiej zostać grzesznikiem niż tym kimś dobrym, szlachetnym. I to zostawanie złym albo dobrym nie dzieje się w nas, tylko poza nami. I to y, religijny kodeks, obojętnie której religii, decyduje o tym, kim jestem, grzesznikiem czy osobą szlachetną. I powiem tak, ja się z tym nie zgadzam. <laughs> Po prostu się nie zgadzam, bo uważam, że mam w sobie wszystko. I dobroć, i zło, i szlachetność, i podłość, tak? I to ode mnie, od mojego wewnętrznego kodeksu zależy, czy czynię dobro, czy czynię zło. Według religii, jeśli nie celebruję świąt kościelnych, religijnych, jeśli nie modlę się do określonego daną religią Boga, jeśli nie chodzę do określonej świątyni i w określonych tam godzinach, dniach i tak dalej, to też jestem grzesznikiem. To, że postępuję uczciwie wobec innych, że czynię dobro, nie jest istotne aż tak bardzo, jak to, kim jestem według przedstawicieli danej religii. A ja uważam, że definiuje mnie to, jakim jestem człowiekiem, którego wilka karmię, a nie do jakiego Boga składam ręce i czy noszę yy, na głowie yy, jakąś szmatę, czy jej nie noszę, tak?
I dlatego nie używam słowa grzech, bo ono mnie nie dotyczy. Jeśli uczynię zło wobec innych, będę wiedziała, że to zrobiłam i to ja będę musiała się z tym uporać, nie czekając na piekło po śmierci, <laughs> bo ja już będę żyła w piekle własnej świadomości, tej świadomości, która mi powie, zrobiłaś źle. I tak samo jest, gdy czynię zło sama wobec siebie. Sama siebie wpędzam do piekła za życia, tak? I powiem tak, jestem wdzięczna za tę ważną, bardzo ważną rzecz, że zdążyłam się obudzić i mam świadomość tego, czym jest piekło za życia i mogę sobie z nim próbować radzić. A jeśli nie będę dawała rady, to zawsze mogę skorzystać z porady profesjonalisty, bo od tego jest psychiatra, żeby pomóc się uspokoić i wyciszyć na tyle, żeby móc znaleźć drogę do siebie, żeby choć trochę uciec od tych swoich dołujących myśli. No właśnie, bo dziennie około sześćdziesięciu tysięcy myśli pojawia się w naszych głowach. To wciul dużo, nie uważacie? Powiedziałabym, że nawet za dużo. Część z nich, niewielka, jest oczywiście potrzebna, bo myślimy o sprawach mających, mających związek z naszym codziennym życiem, e, z planowaniem, nie wiem, zakupów, wakacji, z logistyką i tak dalej. No, konkretnie z tym, co tu i teraz. I to jest okej, tego potrzebujemy, tak? Nie możemy robić wszystkiego na, na spontanie i, i, i na żywioł, iść na żywioł. Po prostu musimy pewne rzeczy planować tu i teraz. Ale generalnie większość naszych myśli dotyczy przeszłości albo przyszłości. I jeśli to są myśli pozytywne, wywołujące uśmiech na naszej twarzy, czy tam w oczach, to okej. Gorzej, jeśli są związane z roztrząsaniem tego, co było złe, lub projektowaniem tego, co może się wydarzyć źle. A bardzo często właśnie nasze myśli dotyczą tego, co było nie tak i tego, co będzie nie tak. A nasze mózgi są neuroplastyczne, o tym też już mówiłam. Stałe myślenie o czymś w jakiś taki sposób stały tworzy stałe ścieżki neuronalne. I jeśli mamy zbyt często myśli negatywne, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent stworzymy ścieżki wiodące do depresji, ścieżki w naszym mózgu. I te nasze myśli będą cały czas krążyć wokół właśnie tej takich yy, sytuacji depresyjnych. A jeśli będziemy starać się myśleć pozytywnie, to mamy szansę zbudować takie połączenia neuronalne, które będą stale pobudzały nas do uśmiechu, do zadowolenia, do życzliwości wobec siebie i innych. I to ten mój pierwszy prezent w postaci podpowiedzi. Teraz będę o nim mówić, bo też mam problem z kompulsywnym myśleniem. Myśli pojawiają mi się ciągle i bez przerwy. Zresztą, słuchajcie, tytuł mojego podcastu o tym świadczy, tak? E, wziął się z mojego nadmiernego myślenia, Gdy ciągle, stale i bez przerwy rozbijałam gówno na atomy, czyli myślałam o tym, co zrobiłam źle, albo o tym, co się zdarzy źle. I teraz jak zaczęłam sobie z tym w końcu radzić? Otóż naprawdę dużą pomocą w opanowaniu myślenia są medytacje i mówię o tym z własnego doświadczenia. I ja wiem, że słowo medytacje wywołuje u wielu osób uśmiech lekceważenia, albo e, pogardy, albo takiego, no dobra, okej, znowu zaczyna pieprzyć. E, więc jeśli ktoś tak uważa, to niech wyłączy i nie słucha dalej. A jeśli ktoś jest zainteresowany, to słuchajmy dalej. No więc tak, e, jak zaczęłam sobie sama z tym radzić? Gdy zaczynałam medytować e, kilka lat temu, nie mogłam robić tego sama, nie mogłam medytować sama w sensie takim, nie wiem, że siadam i przestaję myśleć, tak? Nie, to było niemożliwe. Musiałam mieć kogoś, kto mnie prowadził, ponieważ gdy zostawałam sama z moją głową w milczeniu, w, w całkowitej ciszy, no to z reguły moje myśli podążały w swoich kierunkach. Nie miałam nad nimi absolutnie żadnej mocy i oczywiście podążały w kierunkach negatywnych. Z reguły ochrzaniałam się właśnie za to, co zrobiłam, albo przewidywałam strasznie czarne scenariusze swojego życia. To trwało przez większość mojego życia właśnie to takie myślenie, nie? Dlatego też właśnie zaczęłam wybierać medytacje prowadzone. Szukałam ich na YouTube. Tego jest naprawdę bardzo dużo. Już mówiłam w ostatnim chyba odcinku o Klaudii, która prowadzi medytację i naprawdę jest to świetna sprawa, warto z niej skorzystać. A jak słucham medytacji prowadzonych, łatwiej mi skupić się na tym, co ktoś mówi, słuchać, wyobrażać sobie i tym sposobem uciekać od swoich myśli, bo słuchanie medytacji pomaga na to, żeby, żeby swoje myślenie zamknąć, tak? I od tamtej pory minęło już kilka lat i nadal korzystam z tych medytacji prowadzonych, ale też coraz częściej potrafię sama medytować w kompletnej ciszy i nawet już zdarzają mi się takie dłuższe chwile, gdy potrafię zapanować nad swoim chaosem myślowym. Oczywiście to nie są długie chwile jeszcze, daleko mi do, do, do fachowców, którzy potrafią, nie wiem, medytować godzinę czy tam więcej. Ale dla mnie już chociaż kilka minut to jest dowód na to, że to działa i że ja potrafię, tak? Tak więc zachęcam Was naprawdę do medytowania. I wystarczy, nie musicie tego robić całymi dniami, godzinami, brać urlopu, żeby medytować. Nie. Wystarczy, jeśli zaczniecie od pięciu minut dziennie. Rano, zaraz po przebudzeniu, jeszcze na leżąco, skupić się na oddechu, co pozwala odseparować się od myśli, a jeśli przedrą się przez kordon oddechowy, zaakceptować, pomyśleć bye bye i wrócić do oddechu. To nie jest mój pomysł. To jest y, pomysł, y, który zaczerpnęłam z pewnej książki i Stosuję od niedawna tę pięciominutówkę, a później w opisie odcinka podam Wam namiary na tej, na tej książ- na tę książkę, z której korzystałam, dobrze? Czyli to był pierwszy prezent. Korzystajcie z medytacji, bo to naprawdę pomaga y, opanować chaos myślowy. Teraz drugi prezent, nadal jestem przy myśleniu, bo w codziennym życiu, gdy jestem czymś zajęta, już też potrafię wychwycić chwilę, gdy wpadam w swój korkociąg wspomnień lub przypuszczeń, <laughs> który potrafi doprowadzić mnie, nie wiem, do złości, do łez, do, do rozpaczy i tak dalej, a potrafię go zatrzymać i przekierować na jakieś, to moje myślenie, na, na jakieś tory, które e, doprowadzą mnie tam do, do jakiejś konkretnej stacji, a nie na, na manowce, które przestają być słodkie, niestety, gdy się połączą z depresją, tak? Tyle, że to, że, że potrafię wychwycić te, te moje korkociągi myślowe, to jest jedno, ale nie zawsze mam czas i możliwość, żeby medytować, tak? To, że przez kilka chwil mogę sobie y, łapać oddech, to i to okej, ale nie jestem w stanie robić tego przez pięć minut, jeśli jestem gdzieś tam w obowiązkach. I wiecie, co mi wtedy pomaga? Odkryłam to wczoraj i pomyślałam, że być może jeszcze w Polsce dawno, dawno temu, dzięki, dzięki właśnie temu, co odkryłam wczoraj, nie poddawałam się temu myśleniu aż tak bardzo. Chodzi o radio, o radio, którego słuchamy. Tu mam ulubioną stację y, oczywiście, y, ale tam mówią po angielsku. Jest fajna muzyka, ale mówią po angielsku, a um, jak wiecie, mój angielski jest bardziej śmieszny niż angielski, więc nie wszystko rozumiem. W Polsce miałam ustawioną, ulubioną, ukochaną moją stację, czyli Trójkę, i słuchałam w niej nie tylko muzyki, a także różnych programów kulturalnych i publicystycznych. Trójki już nie ma, ale od jakiegoś czasu słucham radia trzy pięć siedem. To jest radio, jedno z dwóch. Pierwsze to Nowy Świat, które powstało na ruinach dawnej Trójki, a trzy pięć siedem to jest drugie. Słuchajcie, i powiem wam, tak, wczoraj słuchałam, znaczy słucham codziennie, ale powiem wam, jakie miałam wczoraj y, takie przemyślenia z tym związane, bo y, słuchałam sobotniej y, muzycznej audycji z panem Markiem Niedźwieckim, który zawsze prowadził y, w sobotę, to była Markomania. To znowu była sobota i słuchajcie, y, muzyka, głos pana Marka, to było coś niesamowitego i dało mi to tyle szczęścia, że aż trudno, trudno opisać. I wiem, że to jest powracanie do przeszłości, ale to akurat jest takie przyjazne y, i pozytywne y, powracanie do tego, co było piękne. I naprawdę wzruszyłam się wczoraj, muszę przyznać. Ale chodzi mi w ogóle o radio, bo nie tylko muzyki słucham, słucham naprawdę różnych mądrych audycji i wtedy, gdy ich słucham, to po prostu słucham, wyłączam. Wyłączam mój chaos myślowy i słucham, przy okazji dowiadując się czegoś nowego. Tak więc jeśli myślę, to o tym, co usłyszałam.
I tak sobie pomyślałam, że, że być może właśnie to słuchanie aktywne radia albo podcastów, bo też słucham podcastów, gdy tylko mam czas, nie wiem, mogę polecić na przykład Wojewódzki i Kędzierski, albo podcasty Strefy Psyche Uniwersytetu S W P S, albo Farbowanie Życia. To są naprawdę bardzo fajne podcasty, które warto słuchać, ale właśnie być może to aktywne słuchanie sprawia, że nie dopuszczam do siebie negatywnych myśli i bardziej skupiam się na pozytywach. Częściej, częściej skupiam się na pozytywach, a nie na negatywach. Częściej skupiam się na uśmiechu, akceptacji tego, o czym słucham, a jeśli się nie zgadzam, to ym, akceptuję to, że mam prawo się nie zgadzać. I dzięki temu moje ścieżki neuronalne powstają w nowych, takich, mam wrażenie, radośniejszych <laughs> konfiguracjach, a te z kolei przyciągają do siebie kolejne pozytywne myśli i tak to się napędza. Tak więc, moi kochani, jeśli chodzi o to rozbijanie gówna na atomy, o to y, kompulsywne myślenie, pierwszy mój prezent to medytujcie, naprawdę. Nie musicie całymi dniami, ale pięć minut dziennie rano przez, po prostu, nie wiem, prze, przez miesiąc i sami zobaczycie, jaka, jaka w was będzie zmiana. Drugi mój prezent to słuchajcie radia albo podcastów mądrych, ym, programów, które mówią y, o mądrych sprawach, y, interesujących, ciekawych. I to też sprawia, że przestajemy myśleć negatywnie, słuchamy y, pozytywnie. A trzecia rzecz, która pozwala mi na skierowanie tego mojego myślotoku w pozytywne korytarze, to wdzięczność, o, o której niedawno mówiłam, więc nie będę się powtarzać, ale powiem tylko tyle. Im więcej czuję w sobie wdzięczności, tym łatwiej powstają te nowe ścieżki pozytywności w mojej głowie, a one znów napędzają kolejne i tak dalej, i tak dalej, i tak. Takie swoiste perpetuum mobile. I znowu, żeby nie było nieporozumień, to wcale nie znaczy, że, nie wiem, żygam tęczą, przepraszam, że takie brzydkie określenie y, wykorzystam, ale, ale to wcale nie znaczy, że ja jestem ciągle taka uśmiechnięta i zadowolona z życia, tak, że wszystko jest cudnie, pięknie i w ogóle nie ma o czym mówić. No nie, nie jest tak. Bywa, że wpadam w złość, bywa, że wpadam w rozpacz, bywa, że czuję bezradność, bywa, że mam dość wszystkiego i dość wszystkich i najchętniej to bym się zamknęła w trumnie i żeby mnie już tam schowali gdzieś na dół i, i żebym miała święty spokój, bo po co, nie wiem, sześćdziesięcioletnia baba na świecie, tak, komu ona może się przydać, nikomu jest niepotrzebna, więc, więc nie ma sensu, żebym ja się męczyła i zabierała tlen komuś, tak? Tyle, że w tym momencie, po tych kilku latach tej mojej pracy nad sobą, ja daję sobie przyzwolenie na te, na te myśli, na te stany takie właśnie depresyjności, na te stany bezradności, rozpaczy, złości i tak dalej. Ja je akceptuję, daję sobie czas na ich przyswojenie, rozkminiam, skąd się zjawiły i z jakiej przyczyny I szukam rozwiązania. To nie jest tak, że ja je zostawiam po prostu i wtedy, nie wiem, wpadam w dołek i przez tydzień, dwa dni, tydzień, pięć dni, miesiąc po prostu taplam się w tym wszystkim i, i, i nie mogę się wygrzebać, bo, bo wiecie, jeśli wpadnę w dołek, jeśli wpad-, bo powiem to, to tak, jeśli wpadasz w bagno i zaczynasz się nerwowo miotać, to wpadasz jeszcze głębiej, coraz głębiej, coraz głębiej, prawda? I tak samo jest z tym myśleniem. Jeśli wpadniesz w to myślenie i zaczynasz e, myśleć, rozkminiać coraz bardziej w taki po-, negatywny sposób właśnie, rozpędzasz się jak ten chomik, który w tym kółku y, porusza tymi malutkimi łapkami i ciągle tylko biegnie w kółko, biegnie w kółko, to po prostu nie jesteś w stanie sam się z tego wydobyć. Potrzebujesz czegoś, co, co stanie się jakimś takim... Y, wyrzuci cię z tej orbity, tak? Albo, albo jakąś podpórkę w tym bagnie, która pozwoli ci stanąć i zaczerpnąć oddechu i, i, i wyjść. Ja już w tej chwili to potrafię. Potrafię się zatrzymać i potrafię y, przeanalizować, o co chodzi, dlaczego, skąd się to wzięło, dlaczego mnie to dopadło. I z reguły znajduję wyjaśnienia tego wszystkiego, co oznacza, że mam dostęp do swoich emocji i potrafię je odczytywać przynajmniej w jakimś stopniu. I co ważne, potrafię też odczuwać wdzięczność nawet za to, co trafia się negatywnego, bo ja wiem, że myślę o tym teraz, że to jest negatywne, że to jest do niczego, że to jest do... paskudnie, <laughs> nie będę się wyrażać, ale po czasie okaże się, że to coś przerodziło się w coś pozytywnego, bo tak samo było z moim wyjazdem do Anglii. Ja to traktowałam jako karę, jako koniec świata, jako najgorsze wydarzenie w moim życiu, a teraz wiem, że to był niezbędny przystanek, żebym mogła odnaleźć siebie. Także to jest, mój dro- moi drodzy, trzeci prezent. Wdzięczność. Ja wiem, że się powtarzam, ale, ale jeśli chodzi o niektóre słowa, to warto o nich pamiętać i stosować je na co dzień. No dobra, kochani, to tyle na dziś. To, co chciałam, przekazałam. Co weźmiecie z tego, to wasze. Do niczego nie zmuszam, bo każdy korzysta ze swojej ścieżki, nawet jeśli wyważa w ten sposób drzwi, które już ktoś kiedyś tam otworzył. Wiem, bo sama to, to robię, ale uczymy się sami na własnych doświadczeniach, bo wtedy szybciej przyswajamy nowe informacje i tworzymy nowe ścieżki te neuronalne w naszych głowisiach. Moi kochani, życzę Wam i sobie też pięknego czasu, pełnego nowych odkryć, nowych zadań, nowych ścieżek, które niosą z sobą to, co najważniejsze, czyli spokój wewnętrzny, bez względu na to, co się dzieje na zewnątrz, tak? Ja osobiście bardzo tego potrzebuję i jeśli chcę wrócić do mojego ukochanego kraju, tak? Zachować spokój bez względu na to, co się dzieje obok mnie. I wszystkim nam oraz każdemu z osobna życzę Bądź silny, bądź silna. Niech pięknie współpracują serce, dusza, umysł i ciało. Dzięki temu piękniej będzie się działo. Oho, a na koniec jeszcze mi się zrymowało. Mm, ale to tak jest, jak się dobrze czuję, to po częstochowsku rymuje. I to już naprawdę koniec. Buziaki moi kochani, trzymajcie się. Do następnego razu. Pa! Lubisz mój podcast? Udostępnij. Może ktoś inny też go polubi.